Dzień dobry, Grzegorz Kucharczyk. Zapraszam do wysłuchania kolejnego felietonu. Tym razem chciałbym skorzystać z rocznicy, którą obchodzimy, 90-lecie opublikowania przez prymasa Polski kardynała Augusta Hlonda listu pasterskiego zatytułowanego O chrześcijańskie zasady życia społecznego, rok 1932. Zapraszam. W 1932 roku kardynał August Hlond opublikował jeden ze swoich najważniejszych dokumentów dotyczących nauki społecznej Kościoła. Mowa o liście o chrześcijańskie zasady życia społecznego. Czas, w którym ten dokument powstał, był szczególny. To jest rok 1932, a więc już od 15 lat na wschód od naszych granic istnieje totalitarne państwo nowego typu. Tak to nazywał jego twórca, ten twór, ten organizm państwowy, czyli Lenin mówił o państwie nowego typu, te, które wyłoniło się z rewolucji bolszewickiej, ale rok 1932 na zachód od naszych granic to jest okres, w którym do władzy idzie Narodowo-Socjalistyczna Partia Robotników Niemiec, NSDAP Adolfa Hitlera. Od września 1930 roku ta partia wprost odwołująca się do ideologii totalitarnej idzie od zwycięstwa do zwycięstwa. To nie jest tak, że nagle wyborcy niemieccy zwariowali i oddali sprawy swojego państwa w ręce jakiegoś człowieka i formacji politycznej, która nagle wyłoniła się z niebytu. Nie, to był taki efekt kuli śniegowej. Oni, narodowi socjaliści, z wyborów na wybory do Reichstagu, ale także do parlamentów krajowych zyskują bardzo znacznie. I w momencie, kiedy prymas Hlond publikował ten list z 1932 roku, no, pachniało totalitaryzmem także w Niemczech. A więc mamy z jednej strony totalitaryzm na wschód od naszych granic i totalitaryzm, który mocno już pukał do drzwi naszego zachodniego sąsiada. I w tym kontekście słowa, które prymas Hlond zawarł w tym liście o chrześcijańskie zasady życia społecznego, są bardzo istotne. One nabierają dodatkowego, ważnego kontekstu, bo prymas pisał 90 lat temu tak.
Regulowanie każdego ruchu obywateli, wtłaczanie w przepisy państwowe każdego ich czynu, mechanizowanie obywateli w jakiejś globalnej i bezimiennej masie jest sprzeczne z godnością człowieka i z interesem państwa, bo zabija w obywatelach zdrowe poczucie państwowe. Zbrodnią jest używać obywateli, pisał prymas Hlond, ich mienia i życia jako tworzywa doświadczalnego do niepotrzebnych eksperymentów ustrojowych, co jest tym potworniejsze, jeśli chodzi o chęć urzeczywistnienia mrzonek doktrynerskich lub form życiowych szkodliwych dla ogółu, przeciwnych naturze ludzkiej i prawu Bożemu, jak to się najjaskrawiej dzieje w bolszewi. Koniec cytatu. To jest czytelne oczywiście odniesienie do ideologii i ustroju państwa totalitarnego, które istnieje najdłużej na świecie, czyli od 1917 roku w Rosji, ale w kontekście tych wydarzeń, które miały miejsce za naszą zachodnią granicą, jest to także pewnego rodzaju memento, ostrzeżenie, które prymas już wtedy, no oczywiście pod adresem wiernych w Polsce kierował, aby nie dać się zwieść tym pokusom, różnym powabom totalizmu, szukania mocnych ludzi, szukania, można powiedzieć też omnipotencji państwa, która zabija jakąkolwiek aktywność, niezależność społeczną zaraz na początku. I w tym kontekście ważnym elementem, który został zaakcentowany w tym liście z 1932 roku, jest przypomnienie o tym, że jest struktura społeczna, która jest starsza niż państwo i która czerpie swoją legitymizację, czyli uprawomocnienie wprost z Bożego Ładu, który jest wpisany w serce człowieka, w jego dążenia poprzez prawo naturalne. I tą strukturą społeczną, o której przypomina i o której prawa upomina się prymas Hlond, jest rodzina. W jednym z miejsc tego listu z 1932 roku prymas Hlond pisze tak, cytuję: wymierzanie jakichkolwiek ciosów w prawa rodziny, spoistość w jej świętość i pełnię życia jest robotą grabarzy ludów i zbrodnią przeciw naturze. Po stopniu zaopiekowania się rodziną można dzisiaj niezawodnie poznać te kierunki polityczne, którym siła narodu i państwa jest szczerą troską. To są ważne słowa prymasa Hlonda, bo one umieszczone w tym kontekście historycznym, o którym wspomniałem na początku, a więc ekspansji ideologii i ustrojów państwowych, które mają wpisane w swoją rację bytu wojnę przeciwko rodzinie chrześcijańskiej, te słowa przestrogi i upomnienia i dopominania się przez prymasa Hlonda o prawa i miejsce rodziny chrześcijańskiej w państwie są bardzo ważne. To jest także dziedzictwo, do którego należy powracać także po 90 latach. Dziękuję za uwagę.